Siemanko wszystkim, z tej strony Broul, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w The Elder Scrolls 4 Oblivion. Otóż po długiej przerwie od nagrywania tej serii znowu ją wznawiam z tego powodu, że znów zachciało mi się grać w Obliviona. Czyli po prostu będę prowadził dwie serie. Pierwszą serią będzie to Risen, a drugą serią będzie to kontynuacja Obliviona, po prostu. Z tego co pamiętam, skończyliśmy gdzieś na tym etapie, czyli musimy znaleźć zdrajcę wśród Czarnej Dłoni i musimy się udać do tej krypty. Jeżeli tam wejdziemy, to ten zdrajca powinien zaatakować tą matkę, Matkę Noc, no i po prostu się ujawni. Jeszcze chcę wam przekazać pewną informację, znaczy, no, tak można tak powiedzieć. Od teraz odcinki z Obliviona będą w lepszej jakości z tego powodu, że poprzednie odcinki były koszmarne, ponieważ jakość dźwięku z mikrofonu była po prostu do dupy, można powiedzieć. Oraz jakość nagrania też była do dupy, z tego powodu, że źle wtedy renderowałem filmiki i one tylko miały 25 FPS-ów, co raczej nieprzyjemnie się oglądało. No ale dobra. Aha, jeszcze mogą być zmiany w ekwipunku oraz w levelach od poprzedniego odcinka. Z tego powodu, że musiałem na nowo wykonywać zadania dla Czarnej Dłoni, bo po prostu gdzieś mi się podziały tamte save'y. Znaczy, spieprzyłem coś z tamtymi save'ami, no i musiałem na nowo przechodzić te zadania. Ale po prostu powiem wam szczerze, że to była sama przyjemność, bo zadania dla Czarnej Dłoni to czysta przyjemność. Dobra, także zapisujemy grę i lecimy. Pyk. Aha.
What is the meaning of this desecration? Who has disturbed my ancient slumber?
Dearest Night Mother, most unholy maiden, please, we beg your mercy in this our time of need. The Black Hand seeks your guidance.
Ah, yes, I have been expecting you. The listener now kneels by Sithis, as does his successor. There is a traitor amongst you.
The traitor is dead, dear mother. We have come now to ask your blessing. Anoint one of us your listener so we can restore the Black Hand.
Foolish little girl. Lucien Lachance served Sithis till his dying breath. The Black Hand remains tainted by betrayal. Restoration is impossible.
Enough.
O kurde, mamy zdrajcę.
Enough of this. You will all suffer for the pain you have caused me.
To jest właśnie ten gościu.
I will destroy your Night Mother and the Dark Brotherhood will fall.
Oho, powodzenia, kolego. Holy shit, co on w ogóle zrobił?
What treachery!
Na hita! O Boże.
The traitor still lives. It is Matthew Bellamont.
<laughs> Jaki to jest debil, próbuje zaatakować ducha.
Do not let him harm the Night Mother.
No, powodzenia.
Kill him!
Dobra, musimy go teraz zabić. O, spokojnie. O, mocny koleś jest dosyć, ale raczej nie powinien sprawić nam problemów. Okej. Ej, nieźle mi wziął. O, spokojnie. Mhm. Żebym tylko nie zginął. Jest! Udało się. Zdrajca, coś tam, coś tam, coś tam, nie żyje, a jego śmierć położyła kres kryzysowi w mrocznym bractwie. Matka Noc musi jeszcze wyznaczyć nowego słuchacza. Zostanę i zaczekam, co ma do powiedzenia. Okej. Tylko jeszcze sobie go obszukamy, zobaczymy, co ma. O, złoto weźmiemy. Buty z miękkiej skóry to mi się raczej nie przyda. Żelazny długi miecz raczej też nie. Złoto i...
So, at last we meet.
Aha, dobra.
I have been following your strange journey through the Dark Brotherhood, young one. Your killing of the old man Baenlin, the execution of Adamus Philida, the way you stalked and murdered each member of the Draconis, your purification of the Cheydinhal Sanctuary. You, a mere underling, even managed to sing. I know, dear child, I know. You carried out your orders to the letter in the name of the Black Hand. How could I be anything but happy with you? No, my anger lies with the rest of my children. You see, I knew of his thirst for vengeance. I could have informed my listener, but I refused. Refused to... Indeed, I allowed Matthew Bellamont to proceed on his... Don't you see? Our dread father foresaw your defeat of the traitor, here in this very crypt. You possess strength and cunning, and a heart as... Go, take a few moments to collect yourself. Meditate upon...
Okej, czyli zostaliśmy wynagrodzeni. Możemy sobie zabrać wszystko, co znajduje się w tej krypcie. Zaraz zobaczymy, co się tutaj znajduje. O, strzała kondycji weźmiemy. Tarcza cesarstwa weź... O, kurde! Będę mógł to sprzedać za niezłą sumkę, jak widać. Pomniejszy klejnot też weźmiemy. O kurde, tylko problem jest taki, że nie mam tyle siły, aby tego udźwignąć.
Dobra, tego nie bierzemy. Zobaczymy jeszcze tutaj. Uuu. Fajny mieczyk, nie powiem. Poczekajcie, weźmiemy to. Odporność na zwykłą broń. Dobra, weźmiemy, to się sprzeda. Ten mieczyk jeszcze z chęcią bym wziął, tylko że będę musiał coś wypieprzyć na ziemię. Na to wygląda. Buława pecha tego nie... Znaczy tego nie wywalę. Tą żelazną buławę wypieprzę. To mi się w ogóle nie przyda. No i okej, bierzemy. Świetnie. Coś jeszcze? Raczej nie. Jeszcze ta buława. A bo dobra, nie biorę tej buławy, bo ona mi się też raczej nie przyda. No i poczekajcie, jeszcze pogadam tylko z tą modelką.
The Night Mother wishes for you to take some time to consider your new...
Aha, dobra, czyli mam z nią pogadać, kiedy wróci do sanktuarium. Czemu nie mogę wejść tam? Co jest?
You've returned. I trust you've weighed...
Dobra, wyślij mnie do sanktuarium.
Before I...
Matko. Okej.
Honored listener, I offer myself as your humble... Here's what I believe we should do next. I will stay here and attempt to... You must fulfill your new duties. Once a week, you must visit the statue. These are people who have prayed to the Night Mother. All you need to do is visit the statue once a week. Do this, and I will give you your share of the sanctuary's.
Świetnie, czyli z tego wynika, że jesteśmy teraz przywódcami Mrocznego Bractwa, czy tam Czarnej Dłoni. Czyli po prostu zadania dla Czarnej Dłoni zostały wykonane. Wszystkie, dosłownie. Teraz udamy się do... Teraz będziemy wykonywać zadania dla Gildii Wojowników, tylko najpierw udamy się do miasta, aby sprzedać co nieco, bo mam troszkę tych śmieci. Wybaczcie mi oczywiście za katarek, ale to nie moja wina. Mapa, pyk i idziemy do dzielnicy handlowej w cesarskim mieście. Troszkę kasy dostanę. Nie wiem, czy za tą kasę się czegoś wyuczyć. Zawsze mam tak, że żałuję wydawać kasę, naprawdę. Dobra, twój koń został w stajni nieopodal bram miasta. Dobra. Tylko co my tutaj sprzedamy? Poczekajcie. Kostur, właśnie, kostur, kostur, kostur. To w sklepie z kosturami, czyli tutaj. Kostury kogoś tam. Nie przeczytałem do końca. Ech.
You're in. Have a look around.
Pyk i sprzedamy ci kostur goblina szamana.
You won't find better prices in all Tamriel.
Poczekajcie, bo ja chyba to kupuję. Nie, sprzedaję, dobra. Masz i się ciesz, masz... Tu masz jeszcze jeden kostur. Pyk.
A good price for a good customer.
Dobra. I chyba to wszystko, tak? Z tego co widzę. Ostrze krzywdy. O kurde.
I appreciate.
To jest dosyć dużo warte, poczekajcie. Aha, dobra.
Good day.
Czyli się nie opłaca mu sprzedawać za taką cenę. Może udamy się do handlarza bronią. Być może on będzie chciał kupić i da mi po prostu więcej kasy.
Yes.
To będzie chyba tutaj... Chyba nie. O, tutaj, dobra.
Go on. Armor, weapons, I have it all. How may I help you?
No jak widać chce nam dać więcej, ale... Kurde, nie wiem, naprawdę. Poczekajcie, sprzedam mu jakieś bronie, już niech się cieszy. Dobra, sprzedamy mu to, sprzedamy mu ostrze cierpienia, albo nie, ostrza cierpienia mu nie sprzedam. Miecz uległości. Też mu to sprzedamy, to mi się nie przyda.
That's a fair deal.
Ostrze krzywdy. Dobra, niech ma, niech się cieszy. Stalowy długi miecz, tego mu nie sprzedam. Łuk paraliżu, tego mu też nie sprzedam, chociaż... Nie, nie sprzedam mu tego. Dobra, teraz udamy się do handlarza...
Thank. Stop talking.
Handlarza zbrojami, po prostu. On był gdzieś tutaj. I sprzedam mu te szaty i te inne duperele.
Go on. May I interest you in some of my fine wares?
Okej, co by ci tutaj sprzedać? Rękawice kolcze też ci sprzedamy. Sprzedamy ci rękawice strzelca. Albo nie, bo to mi daje premię do celności plus 7. A ja po prostu używam łuków, także nie. Tego mu nie sprzedam. Tarcza. Huh. Dobra, sprzedamy mu tą tarczę. No i to wszystko z tego co widzę. Aha, właśnie, jeszcze miałem jakiś tam... Kurde, gdzie ja mam tą szatę, którą zabrałem? Nie mówcie, że nie wziąłem tej szaty.
Thank.
Chyba że on nie chce jej kupić. Poczekajcie. Tak, on jej po prostu nie chce kupić. Jak nie wyglądam? Jak jakiś Alfons. Także nie. Nie będę w niej łaził. O kurde, jeszcze gorzej. Nie, dobra, lepiej, ale w tamtej wyglądałem jeszcze gorzej, naprawdę. Kurde, ile ja tych szat mam? Nawet się tego nie spodziewałem.
Szata czarnej dłoni. Dobra.
Bye.
W tym będziemy sobie łazić. Jest świetnie. No i okej, sprzedaliśmy to, co mieliśmy sprzedać, więc teraz udamy się do Gildii Wojowników, aby tam wykonywać misję. Wątkiem głównym będę wykonywał później. Na początku chcę wykonać jak najwięcej zadań pobocznych. Pójdziemy sobie do Anvil, powiedzmy, do bramy głównej na początek. Z tego co pamiętam, jeżeli jak grałem w Obliviona, to zadania w Gildii Wojowników kurde, co ja chciałem powiedzieć.
How are you?
Wykonywanie zadań dla Gildii Wojowników to też czysta przyjemność, bo z tego co pamiętam, grało mi się bardzo przyjemnie podczas wykonywania tych misji. Tylko, kurde, gdzie była teraz Gildia Wojowników? Bo już nie pamiętam. Na pewno nie tutaj. Tak, ta mgła mnie irytuje, nie wiem czy was. Też. No dobra, wyskoczymy sobie tutaj.
Have pity on an old war veteran.
Kurde, gdzie teraz była ta Gildia Wojowników? Chyba gdzieś tutaj. Dobra, jesteśmy blisko. Tu była Gildia Magów, tak? Tak. Czyli tutaj musi być Gildia Wojowników.
How goes it?
Tak, dobrze, miałem rację. Kurde, nie! Tam jest Gildia Wojowników, ale ja ślepy jestem, masakra. <laughs> Wybaczcie. Okej. Może do Azana?
What can I do for you? Looking for some work?
O to mi chodziło. Dołącz do Gildii Wojowników.
The Fighters Guild is always looking for new members. If you've got a clean record, are you interested?
Oczywiście.
Fine. You are now an associate in the Fighters Guild. For contracts, speak either with...
Kontrakt.
A contract for you? I think I've got something that suits your experience. Arvena Thelas has some problem with rats.
O, czyli coś dla prawdziwych wojowników. Dobra, zrobimy to zadanie. Szczury.
Yes, rats. I'm sure she can explain it to you better than I. She lives...
Okej, niech ci będzie.
Go take care of the...
Jej chatka znajdowała się gdzieś tutaj.
Have pity on an old war veteran.
Bo już nie pamiętam. Chyba nie tutaj, dobra. Zabłądziłem. Jej dom znajdował się gdzieś tutaj. Tak, tam był jej dom. To zadanie pamiętam bardzo dobrze.
Hurry up!
Tutaj? Nie. Tak, tutaj, dobra. Kurde, już jestem zakręcony, naprawdę. Gdzie ty jesteś teraz? Na górze pewnie siedzisz.
Tak.
Ah, you must be from the Fighters Guild. That's right. Rats in my basement, and something's been killing them.
Ale nie płacz tak!
It's horrible. My poor I don't know what.
Zamknij mordę i powiedz mi, gdzie te szczury są. Dobra. Dowiedzieliśmy się, że są one w piwnicy.
Please save my little rats.
Uratuj moje małe szczurki! Okej, nie płacz. Piwnica, dobra. Dobra, będę się skradał. Wyciągnę łuk, już najlepiej. O, 100 strzał mam akurat. O kurde. Ho, ho, na hita padł. W piwnicy Arweny był górski lew. Muszą wchodzić przez dziurę w ścianie. Muszę powiedzieć Arwenie, co zaszło. Okej. Tylko najpierw skorzystamy z okazji i zobaczymy, co się tutaj znajduje w tej piwnicy. Bo naprawdę nawet w piwnicy mogą być ciekawe rzeczy, które mogą nam się przydać, lecz niekoniecznie. Tu jest ta dziura, jak widać. Tutaj nic nie ma, bla bla bla, tutaj też nic nie ma. Czyli wychodzi na to, że nic ciekawego nie ma. Okej.
Well, what have you found? Did you take a mountain lion? In my basement? But how? That's not possible. But it happened. Where there's one, there will be more. Find Pinarus Inventius. He's a hunter and knows this area inside and out. He'll know what to do.
Problem ze szczurami.
Please go find
Poczekajcie. Musimy się teraz udać do myśliwego, aby po prostu dokładnie zbadać tą sprawę.
Pinarus and those mountain lions.
Zobaczymy, może on będzie miał coś ciekawego do powiedzenia na ten temat. Znaczy ja wiem, o co chodzi, tylko wiecie. <laughs> Czemu on jest zamknięty do cholery? Pewnie dlatego, że jeszcze śpi i chata jest zamknięta. Dobra, poczekamy godzinkę, zobaczymy. Teraz... No jaki śpioch cholerny! Jeszcze godzinkę. Dobra.
What can... Pinarus Inventius. Mountain lions? Here! <laughs>
Okej, czyli teraz idziemy na polowanie.
Let's go hunting.
No idź. Pierwszy. Dobra. Gdy będę nagrywał kolejny odcinek, to będę musiał troszkę... Ale on jest inteligentny, normalnie. Będę musiał po prostu zwiększyć FPS-y podczas nagrywania, bo mam 30, jakoś nie wygląda to płynnie. Zwiększę do 40, 50 i powinno być git, bo przy 60 to raczej nie dam rady. Tylko czemu on tak wolno idzie? Dobra, trudno.
Nie wiem, czy zrobić jakieś krótkie cięcie, czy po prostu przyspieszyć jakoś ten filmik. I chyba tak właśnie zrobię. Okej.
How do you do?
What?
Okej, jesteśmy już na miejscu i musimy zabić te lwy, poczekajcie.
If they're out here.
Lwy, które... O, są właśnie tam. Tylko walnę już jednego po cichaczu, żeby dostał potrójne obrażenia. Nie trafiłem, ale żal. Okej, padł na hita, jak świnia. Na chama! Kurde, padają jak muchy, muszę przyznać. Dobra, udało się.
I think that'll be all of them. Can't imagine more in this area. You can go.
Okej, teraz musimy wrócić do Arweny, powiedzieć jej, że zabiliśmy właśnie te lwy. Zobaczymy, co ona ma nam do powiedzenia. Dobra, już tam się szybko dostanę. Okej.
Kurczę, właśnie nie wiem, czy przy 30 FPS-ach wszystko jest płynnie. Znaczy nie będę musiał to zobaczyć podczas, gdy już po prostu zrenderuję ten filmik.
Yes.
Z perspektywy widza właśnie, a nie gracza. Napisać w komentarzach, czy taka jakość może być. Bo nie wiem, czy to wam przeszkadza. Ja tak mogę grać oczywiście, ale nie wiem, czy wam to będzie przeszkadzało. Pyk.
You've got to... You think you've gotten rid of them all? You do? Well, you haven't!
O kurde, znowu masz problemy? O nie. Okej, niech ci będzie. Zaraz się znowu z tymi wilkami... Wilkami, co ja w ogóle powiedziałem. Z tymi lwami rozprawimy. Okej. Udało mi się zabić drugiego lwa górskiego w piwnicy Arweny. Muszę o tym powiedzieć Arwenie. Okej. Tylko czemu ja z tym mieczem łażę po chacie? Heh, jestem niekulturalną świnią.
Oh, my poor... Thank the gods you killed that thing. This is ridiculous. Someone's out to get me, to get my poor babies. I'll bet it's...
Aha.
She's the one. She's never liked me or my sweet little...
Problem ze szczurami.
Please
Poczekajcie, dokładnie zobaczymy, o co chodzi. Czyli musimy po prostu poczekać do wieczora, czy tam...
save my little rats.
No poczekać do wieczora i zobaczyć, co ona robi, ta jej sąsiadka.
Hey.
Tylko gdzie ona się teraz... Gdzie ona teraz mieszkała? Chyba tutaj. Nie. Jest, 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 jest. Widzę ją, widzę ją! Dobra, zapiszemy grę i zobaczymy, co ona knuje. <laughs> Bez przypału, wcale jej nie widać. Przez środek miasta się skrada. Normalnie skradanie 5 punktów. Dobra, będę za nią. Aha. Tylko byś mogła troszkę dupę ruszyć. I gdy już po prostu przyłapiemy ją na gorącym uczynku, to będziemy mogli oczywiście wybrać, czy po prostu powiedzieć o tym Arwenie, czy nie wydać jej sąsiadki. Gdy jej nie wydamy, to ona nas nauczy pewnej umiejętności, akrobatyka albo atletyka, nie jestem pewny. Tkaczka słów zostawia mięso pod domem Arweny, żeby zwabić lwy górskie. Do miasta i do piwnicy Arweny. Muszę porozmawiać z tkaczką słów. Okej. Zobaczymy.
It's you.
Yes. What can I do for you? You what? Well, I'm sure I don't know what you're talking about. I would never. Fine, you've got me.
He.
I figured if I left some rotten meat outside, the nasty little things would come.
Mountain lions? In her basement? I just wanted to lure her vermin outside. I didn't mean to hurt. And if you can keep this our little secret, I can make it work.
Okej, i tak właśnie zrobimy, ponieważ gdy wydamy jej sąsiadkę, to po prostu niczego ona nam nie da.
Take care.
Aha.
So, did you follow her?
Nie miała z tym nic wspólnego, po prostu.
She didn't, huh? But
Okej, ludzie, także i na tym właśnie zakończę ten odcineczek.
oh, the poor little rats.
Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybuj... Nie, co jak w ogóle gadam? Nie musicie subskrybować. Wystarczy łapka w górę i po prostu zostawcie komentarz. Byłbym wam za to bardzo wdzięczny. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!